Witajcie na kolejnych przedświątecznych warsztatach. Dzisiaj zrobimy sobie opakowanie na prezent, ale to opakowanie także może być prezentem. Będziemy potrzebowali puszkę po jedzeniu ze ściągniętą etykietą, różnego koloru filc, pisak, nożyczki, jakiś sznurek, metr krawiecki i jak ktoś ma, to oczka ruchome. Jeżeli ktoś nie ma, to może sobie wykonać takie oczka z filcu. Będziemy potrzebowali także klej na gorąco. Tak więc zabieramy się do pracy. Pierwsze, co musimy zrobić, to z czerwonego filcu odrysujemy sobie dno naszej puszki. Teraz zmierzymy sobie obwód naszej puszki. Nie powiem Wam, ile należy odmierzyć, bo każda puszka jest różna, więc musicie sobie zmierzyć własną. Ja mam trzydzieści dwa centymetry. I trzydzieści dwa centymetry musimy sobie odmierzyć na filcu. Wy pamiętajcie, robicie według swojej puszki. trzydzieści dwa mam tutaj. Teraz musimy zmierzyć wysokość naszej puszki. Ja mam akurat dwanaście centymetrów, ale dodamy sobie trzy centymetry więcej, czyli mam piętnaście. Musimy sobie zrobić troszkę zapasu po to, żeby nasz filc włożyć do środka. Czyli ja mam piętnaście centymetrów.
Wycinamy teraz te nasze fragmenty. Teraz z drugiego kawałka muszę to sobie zrobić, bo już tamtego nie mam. Będziemy potrzebowali też taki fragmencik jak ten poprzedni, tylko zrobimy go troszkę krótszego. Będzie mniejszy na wysokość. dwa trzy centymetry mniejszy. To będzie góra naszej puszki. I w tym naszym mniejszym fragmencie u góry, w odstępie od krawędzi, tak gdzieś na wysokości może centymetra, dwóch od krawędzi, nacinamy sobie dziurki, co jakiś tam fragmencik. Później przepleciemy przez to sznurek. Tu już mamy te części gotowe. Teraz przechodzimy do... Może Wam zdradzę, co to będzie. Zrobimy sobie Mikołaja. Teraz z wcześniej przygotowanego szablonu wytnę sobie twarz Mikołaja na różowym filcu. Twarz i jeszcze nosek. Z białego filcu będziemy potrzebowali brodę i wąsy. A także zrobimy sobie taki paseczek gdzieś na szerokość trzech centymetrów. Teraz to wszystko wycinamy.
Z tego paska wycinamy sobie takie, takie wzorki nieregularne z jednej i z drugiej strony. Będzie to obwódka czapki Mikołaja. Jeszcze została nam buźka. Dobra, jeszcze z zielonego filcu wytniemy sobie paseczek tak gdzieś na centymetr, półtora szerokości. To będzie pasek Mikołaja. I jeszcze do tego paska musimy zrobić sprzączkę. Czyli musimy sobie wyciąć prostokąt, taki troszkę większy niż ten nasz pasek. Złożymy sobie ten prostokąt na pół i wytniemy sobie taki mniejszy prostokąt w środku. Zaraz Wam pokażę, co nam powinno z tego wyjść. O, popatrzcie, coś takiego powinno nam wyjść. To będzie sprzączka naszego paska od Mikołaja. No to już mamy wszystko. Możemy zabierać się do klejenia. Tylko najpierw trzeba włączyć pistolet, żeby nam się klej nagrzał. Już mamy wszystko powycinane. Klej zaczyna się wylewać z pistoletu, to znaczy, że jest gotowy do użycia, więc możemy zabrać się do pracy. Bierzemy czerwony filc, ten największy kawałek, co wycinaliśmy. I przyklejamy do puszki. Musimy rozpocząć od dolnej krawędzi, żeby tu na górze nam filcu zostało więcej niż puszki i później go zawiniemy do środka. Tylko uważajcie, bo tutaj od środka puszka jest czasami bardzo ostra, więc musimy zwrócić uwagę na to, żeby się nie skaleczyć. Przyklejamy po fragmencie.
I tutaj robimy jeszcze wzdłuż klej, żeby nam oba końce się ładnie przykleiły. Teraz przykleimy sobie nasz filc od środka. W taki sposób zabezpieczymy sobie tą ostrą krawędź. Pierwszą część już mamy za sobą. Teraz przykleimy sobie dno i smarujemy po obrzeżu. Musimy to zrobić dosyć sprawnie, bo klej szybko zastyga. Teraz przyklejamy drugi czerwony filc tymi dziureczkami do góry. Smarujemy tutaj po obrzeżu. Teraz na dole przykleimy sobie zielony paseczek. Tu, gdzie będzie przód, przyklejamy sobie sprzączkę. Teraz będziemy przyklejać głowę Mikołaja. Tak gdzieś o w tym miejscu. Teraz przykleimy sobie brodę, przyklejamy wąsy. Wąsy w taki sposób, żeby zasłonić tutaj brodę i żeby powstała nam taka dziurka. Tutaj są usta Mikołaja. Teraz przykleimy nos i oczka. Teraz na końcu przykleimy obwódkę czapki. Już prawie nasz Mikołaj jest gotowy. Tylko jeszcze musimy w tą jego czapkę wpleść sznurek. Pleciemy go tutaj sobie od środka, żeby z przodu powstała nam kokardka. Zobaczcie, jaki piękny Mikołaj nam wyszedł. Teraz zapakuję sobie do niego pierniczki.
Zawiążę mu czapę i mam super prezent dla kogoś na święta. Życzę Wam powodzenia i udanej zabawy przy tworzeniu własnych prezentów.